Nagrywam ten film kilka godzin przed premierą rozszerzenia Claws of Awaji. Jest to pierwszy duży dodatek do Assassin's Creed Shadows i według różnych doniesień ma on mocniej skupić się na temacie konfliktu pomiędzy asasynami i templariuszami. Z perspektywy fana kapitalna rzecz, ale ja uważam, że to wszystko powinno zostać opowiedziane już w podstawce. Mam więc stosunek dość obojętny. Ale nie będziemy tu dzisiaj gadać o Assassin's Creed Shadows, choć będziemy gadać o tej serii i o dodatkach. Tylko cofniemy się w czasie do dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy debiutowała gra Assassin's Creed dwa. Tutaj mam pecetową odsłonę, ona tak naprawdę pojawiła się w dwa tysiące dziesiątym roku, ale rzecz dotyczyć będzie właśnie dwójki i dwóch dodatków, które do dwójki się ukazały. Pierwszy nazywa się Bitwa o Forli, a drugi Stos Próżności. Będę w tym materiale używał polskich nazw. I możecie teraz zapytać, po co ja w ogóle do tego wracam? A to dlatego, że niedawno Assassin's Creed dwa ponownie ukończyłem. Nawet nie wiem, który już raz. I tym razem postanowiłem sobie odświeżyć pamięć o tych dodatkach i o tym, co w ogóle wokół Assassin's Creed dwa pod koniec dwa tysiące dziewiątego roku właściwie się działo. Kontrowersje to mało powiedziane. To była naprawdę gruba sprawa. Dziś za te akcje, które odwalił wtedy Ubisoft, ta firma zostałaby autentycznie zrównana z ziemią. Ale czy ja to dobrze osądzam? O tym przekonacie się sami, oglądając ten film. Zapraszam Was na ten, myślę, dość długi seans, ale pewnie obfitujący w wiele ciekawych informacji. Od razu tutaj jeszcze uprzedzę, że w tym materiale będą spoilery fabularne z Assassin's Creed dwa. Zapraszam! Ilekroć wracam do Assassin's Creed dwa, czuję takie autentyczne podniecenie. To znaczy odpalam coś, co zwyczajnie lubię. Ta gra poprawia mi nastrój. Ale ilekroć gram w nią, to to wszystko trzyma się do jedenastej sekwencji. Później ewidentnie już mi to uczucie przechodzi i trochę męczę się, kończąc tę grę. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że sekwencja dwunasta i trzynasta jest ewidentnie słabsza. Bardzo mocno odstaje od fabuły. Jak już się zapewne domyślacie, sekwencja dwunasta to pierwszy dodatek, a sekwencja trzynasta to dodatek numer dwa, Stos Próżności. Co ciekawe, kiedy ta gra ukazała się na rynku siedemnastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku, to tych sekwencji nie było. Dlatego tę całą opowieść zaczniemy sobie jeszcze od przypomnienia, co właściwie działo się pod koniec gry Assassin's Creed dwa. A sytuacja wyglądała tak. Ezio w końcu dopadł Rodrigo Borgia, czyli Hiszpana, zdobył fragment Edenu i przeszedł inicjację w Bractwie Asasynów. Wiadomo, słynna ceremonia, potem skok do wozu z sianem i tak się kończy sekwencja jedenasta. Budzi się Desmond i słyszy od Rebeki i Seana, że są jakieś problemy z odzyskaniem dwóch wspomnień dotyczących wydarzeń we Forli i we Florencji, ale Sean informuje go, że Rodrigo Borgia znajduje się w Rzymie, bo mamy już rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi, w którym Rodrigo Borgia zostaje papieżem Aleksandrem szóstym. I tak właśnie płynnie przechodzimy do misji w Watykanie. Najpierw odbywa się spotkanie wszystkich istotnych bohaterów tej fabuły, a potem Ezio po prostu jedzie do Rzymu i tam Ezio toczy jeszcze jeden pojedynek z Rodrigo Borgią, tym razem jednak już piastującym stanowisko papieża. I tak się ta gra kończy. Tylko że ta ostatnia sekwencja w Watykanie w grze jest zapisana jako czternasta. A więc mamy sekwencję jedenastą i następującą po nim czternastą. Myślcie o tych sekwencjach jak o epizodach. To są po prostu dłuższe fragmenty gry podzielone na konkretne misje. Przed premierą, a pogrzebałem jeszcze trochę, żeby to sprawdzić, nie przypominam sobie, żeby Ubisoft kiedykolwiek powiedział, że tak właśnie ta gra będzie skonstruowana. To znaczy, że w tej sekwencji D N A zobaczymy lukę pomiędzy sekwencją jedenastą a czternastą, że sekwencje dwunasta i trzynasta będą nieobecne. I jak się już pewnie domyślacie, odkryli to bardzo szybko gracze, ale już po premierze. No i oczywiście, jak to w sieci bywa, rozpętało się piekło. Nie takie jak przy Assassin's Creed Shadows i tym całym burdelu wokół Ubisoftu, który w sieci panował, ale było też dość głośno, bo gracze zastanawiali się, o co tak naprawdę chodzi. Dlaczego tam brakuje dwóch, jak się okazuje, dość istotnych fragmentów fabuły, skoro przechodzimy z sekwencji jedenastej do czternastej. No i szybko okazało się, że Ubisoft po prostu chciał tam wetknąć dodatki. One były zapowiedziane na początku grudnia oficjalnie, trochę wcześniej były już przecieki dotyczące tych dodatków, ale powiedzmy, że tak oficjalnie zostały zapowiedziane w grudniu. Właśnie bitwa o Forli i Stos Próżności.
Szybko pojawiły się oskarżenia o to, że Ubisoft specjalnie wyciął ten content, żeby potem go sprzedać w formie D L C-ków. W tamtym czasie D L C-ki budziły ogromne kontrowersje. Co prawda minęło już sporo czasu od tej słynnej zbroi dla konia z Obliviona, ale jednak no, było takie przekonanie, że wydawcy mogą próbować kombinować, to znaczy zrobią jakiś content, a potem będą go sprzedawać za dodatkowe pieniądze. I wszystko wskazywało na to, że tak właśnie jest. O te kwestie byli pytani pracownicy Ubisoftu i w grudniu został zapytany właśnie jeden z nich, Jean-François Boivin, i on nie chciał się wypowiadać na temat tych D L C-ków, ale powiedział, że aktualnie to całe studio, zespół przygotowujący Assassin's Creed dwa jest na zasłużonym urlopie po ukończeniu gry i w ogóle wrócą do pracy, kiedy wszyscy wrócą z urlopu. A że był grudzień, no to za chwilę mieliśmy święta, Nowy Rok i tak dalej. Wiecie, jak to wygląda. Natomiast drugi z pracowników Ubisoftu, który wypowiedział się w tej sprawie troszkę później, to Patrice Desilets. Patrice Desilets, jak już zapewne wiecie, być może z tego kanału, to pomysłodawca serii Assassin's Creed, no i oczywiście człowiek stojący za pierwszą i drugą odsłoną tego cyklu. I Patrice Desilets tłumaczył się w dość interesujący sposób, bo powiedział on, że w połowie roku doniesiono mu, że nie uda się przeprowadzić testów całej gry przed planowaną premierą, więc coś trzeba będzie odpuścić. I Patrice Desilets zdecydował, że zostaną wycięte właśnie te dwa fragmenty fabuły, sekwencja dwunasta i trzynasta. Tam jeszcze pojawiły się pytania, co jest w sumie samo w sobie ciekawostką, o to, czy będzie możliwość odtwarzania misji. Graczom chodziło o to, żeby mogli oni wrócić do konkretnej misji w Wenecji, żeby zdobyć osiągnięcie, które otrzymywaliśmy za lot na maszynie latającej Leonarda da Vinci i kopnięcie któregoś z przeciwników w locie. Gra cofnięcia się do konkretnej misji nie umożliwiała. To dopiero wprowadzono w Brotherhoodzie, ale wtedy Patrice Desilets powiedział, że o tym też myśleli i że to też nie zostało przetestowane, więc do gry nie weszło, ale być może wróci właśnie w którymś D L C-ku. Ostatecznie nic takiego miejsca nie miało. No ale dobra, skupmy się na tych dwóch dodatkach. Jasno można było zrozumieć z wypowiedzi dewelopera, że content jest gotowy, ale nie ma czasu go przetestować, dlatego zostanie udostępniony później. No ale tutaj pojawiły się uzasadnione pytania graczy. No come on, skoro ta zawartość była gotowa, ale nie została przetestowana, to czemu chcecie sprzedawać to w formie D L C? Bo trzeba od razu powiedzieć, że kiedy Ubisoft zapowiedział te dodatki, powiedział też, że będą one płatne.
Co prawda te kwoty nie były duże. Bitwa o Forli to bodajże cztery euro, natomiast Stos Próżności pięć, ale jednak trzeba było za to dodatkowo zapłacić. I tutaj komentarza już żadnego nie było. W każdym razie dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku pojawiła się Bitwa o Forli, a osiemnastego lutego dwa tysiące dziesiątego roku pojawił się Stos Próżności. Gra była już kompletna. Czy pretensje były uzasadnione? Moim zdaniem jak najbardziej tak. Już pomijam ten aspekt, że skoro ta zawartość była prawie gotowa, tylko nie została przetestowana, to powinna zostać udostępniona za darmo. Ale moim zdaniem Ubisoft sobie tak naprawdę strzelił stopę w zupełnie innym miejscu, bo wystarczyło zrobić to inaczej. Sekwencja jedenasta to ta końcowa sekwencja w Wenecji, a sekwencja dwunasta to powinien być wyjazd do Watykanu. Potem wystarczyło te liczby zmienić. Kiedy pojawiła się bitwa o Forli, to ona mogła zostać sekwencją dwunastą, a Watykan trzynastą. Natomiast kiedy jeszcze dodano stos próżności, no to Watykan by się automatycznie przesunął na czternastą pozycję. I nie byłoby takiej luki. Nikt by się nad tym nie zastanawiał, nikt by nie podejrzewał Ubisoftu, że specjalnie ten content wyciął. No i tutaj też jest jeszcze jedna kwestia. Dlaczego w ogóle ta numeracja jest taka? Według mnie, i nie tylko według mnie, bo tak też pisało wiele osób, które w tamtym czasie komentowało tę całą sprawę, zostawiono tę lukę specjalnie, żeby gracze wiedzieli, że coś jeszcze będzie tam wrzucone. Że te przygody Ezio Auditore we Florencji, Wenecji, Monteriggioni, Forli i tak dalej nie są jeszcze kompletne, że to nie jest cała opowieść. I żeby zobaczyć całą opowieść, musicie koniecznie nabyć te dodatki. Była to przynęta, taka marchewka na kiju, żeby zachęcić graczy jeszcze do zapłacenia większej ilości pieniędzy, żeby skompletować całą opowieść o Ezio Auditore, żeby zobaczyć te brakujące fragmenty. Tyle, że te dodatki są generalnie dość słabe. Bitwa o Forli jeszcze ujdzie w tłumie. No jest tam trochę cutscenek, pojawia się Katarzyna Sforza, kilka interesujących akcji z nią związanych, ale trudno powiedzieć, żeby to był dodatek wybitny, zwłaszcza że jego fabuła jest totalnie durna. Pod koniec sekwencji jedenastej zdobywamy fragment Edenu i jest wszystko cacy. Rodrigo uciekł, my mamy artefakt pierwszej cywilizacji, my dołączamy do bractwa, totalna epa. Ale na początku tej dodatkowej sekwencji dwunastej okazuje się, że całe to zgromadzenie asasynów decyduje się ukryć ten potężny artefakt właśnie u Katarzyny Sforzy Forli.
No i kończy się to tak, że faktycznie przyjeżdżamy do tej twierdzy. Szybko okazuje się, że ta twierdza została zaatakowana. Pomagamy Katarzynie odzyskać jej dzieci, ale w międzyczasie jabłko zostaje skradzione. Więc fragment Edenu przepada. No i w całym tym dodatku uganiamy się za tym jabłkiem, próbujemy odzyskać ten fragment Edenu, przy okazji pomagając Katarzynie, ale kiedy już wreszcie je dostajemy w nasze ręce, znów zostaje ono nam skradzione. I tak właśnie przechodzimy do kolejnego dodatku, gdzie tym razem przenosimy się do Florencji i tam próbujemy to jabłko odzyskać. Ciekawostka jest taka, że w zupełnie nowej dzielnicy Florencji na południu, która dotychczas dostępna nie była, bo tu była kolejna przynęta założona. Jak zwiedzaliśmy Florencję w bazowej wersji Assassin's Creed dwa, to my wiedzieliśmy, że coś tam jest, ale nie mogliśmy się tam dostać, bo były bariery z Animusa i ten obszar został tak naprawdę dopiero udostępniony w drugim dodatku, jeszcze słabszym niż ta bitwa o Forli. Tutaj trzeba powiedzieć wprost, oba te dodatki były bardzo słabe i ewidentnie odstawały od pozostałej fabuły tej gry. Nie wnosiły one absolutnie nic. W zasadzie uganialiśmy się ciągle za uciekającym celem tylko po to, żeby odbębnić kolejne misje. Same misje też były mało atrakcyjne, takie oceniam po latach. Ja absolutnie nie wierzę, że Ubisoft miał ten content gotowy. To znaczy, moim zdaniem Patrice Desilets mijał się wówczas z prawdą, twierdząc, że była ta zawartość zrobiona, ale nie przeszła testów. Moim zdaniem jej po prostu wtedy nie było. A cały zabieg z tymi dodatkami polegał tylko na tym, żeby właśnie założyć tę przynętę na graczy, że tutaj jeszcze będą dwa kawałki, które koniecznie musicie sprawdzić, ale damy Wam je później. Bo nie wierzę, że ekipa, która miała rozpisany scenariusz tej gry, mogłaby przygotować coś tak słabego. Jeszcze w końcówce, kiedy te emocje rosną, kiedy mamy już ten pik popularności Ezia wśród jego znajomych, kiedy stajemy się członkiem bractwa. No wygląda to kuriozalnie. Dużo lepszym rozwiązaniem było od razu przeniesienie się do Rzymu, żeby dokończyć dzieła. Taki epilog, jeszcze jedno starcie z Rodrigo Borgią. I myślę, że to wszystko o wiele lepiej by się sprawdziło, gdyby nie zostało wrzucone na koniec fabuły. Gdyby było gdzieś obok, jako dodatkowa aktywność. Nawet fabularnie dałoby się to spoko rozegrać, to znaczy Ezio nie musiałby się uganiać za fragmentem Edenu. Wystarczy, że pojechałby do Forli i pomógł Katarzynie.
Albo we Florencji załatwił kwestię mnicha. Tyle, to wystarczy. A z racji tego, że to wszystko jest tam właśnie wepchnięte na koniec, to się nuży. I dlatego też właśnie mam problem, ilekroć gram w Assassin's Creed dwa, żeby zmęczyć te dwa bardzo słabe epizody. Inna sprawa, że Ubisoft rozegrał to absolutnie fatalnie. Nie wierzyłem wtedy w te tłumaczenia, wydawało mi się to absurdalne. Po latach stwierdzam, że po prostu była to próba wyciągnięcia dodatkowych pieniędzy od fanów, którzy kupiliby D L C-ki do swojej nowej, ulubionej gry, bo trzeba powiedzieć też wprost, Assassin's Creed dwa było wielkim sukcesem finansowym, ale także artystycznym. Gracze generalnie tę grę pokochali, co też dzisiaj dobrze odzwierciedlają opinie, że jest to najlepsza odsłona tej serii. W pecetowej wersji gry dodatki zostały dorzucone po prostu na płytę. Nie musieliśmy ich kupować. Stanowiły one część pakietu. Pecetowa wersja ukazała się czwartego marca dwa tysiące dziesiątego roku. Ale jeśli myślicie, że tutaj skończyły się kontrowersje, to nie. Potraktujcie to jako bonus do tej opowiastki o D L C-kach. Tutaj jest taka informacja, że do korzystania z gry konieczne jest wymagane stałe łącze internetowe. I oto był ogromny raban w marcu dwa tysiące dziesiątego roku, bo wówczas Ubisoft eksperymentował z nowym zabezpieczeniem D R M. Tutaj na pudełku widzicie taki mały prostokącik. Tutaj są podane następujące informacje. Do gry wymagane jest stałe łącze internetowe, to jest na zielono podstawowa kwestia, ale są jeszcze trzy dodatki. Płyta C D D V D nie jest wymagana do gry, co w tamtym czasie było oczywiście standardem. Nieograniczona ilość instalacji to też była pozytywna wiadomość, bo w tamtym czasie zdarzało się, że na przykład jedną grę pecetową można było zainstalować tylko trzy albo pięć razy. No i wreszcie zapisy stanu gry są synchronizowane przez internet. Dziś powiedzielibyśmy w chmurze. Ale kluczowa kwestia dotyczy tego. Do gry wymagane jest stałe łącze internetowe. Wyobraźcie sobie, że Ubisoft wymyślił, że jak będziemy grać w to na pececie, to musimy utrzymywać połączenie internetowe, żeby w ogóle grać. Jeśli ono padnie, to grać przestaniemy. Absolutne kuriozum w grze singlowej, a przypominam, to był dwa tysiące dziesiąty rok. Jeśli pamiętacie te czasy, przypomnijcie sobie, na jakim internecie wtedy działaliście. Cała ta sprawa wyszła troszkę wcześniej, nie na premierę, już przed premierą wiedzieliśmy, że będzie takie zabezpieczenie, bo taka informacja pojawiła się osiemnastego lutego i wtedy właśnie, tutaj będę cytować to za Golem, bo redakcja Gola skontaktowała się z Ubisoftem i odpowiedział nam Grzegorz Szabla i odpowiedział nam następująco.
Od początku zapowiadaliśmy, że system będzie wymagał stałego połączenia z internetem oraz że jeśli połączenie to zostanie przerwane, gra zostanie zastopowana. Niektórzy gracze boją się, że jeśli prędkość połączenia internetowego spadnie, zostaną oni rozłączeni z grą, jednak mogą być spokojni. Wymagania platformy to maksimum pięćdziesiąt kilobajtów na sekundę z dostępnej szerokości pasma, więc nawet wolne łącze nie zakłóci gry. Jeśli połączenie z internetem zostanie utracone jedynie na kilka sekund, gra będzie nadal kontynuowana. Jeśli połączenie zostanie utracone na dłużej niż kilka sekund, gra się zastopuje i będzie próbowała przywrócić połączenie. Dopóki gracz sam nie wyjdzie z gry, gra będzie cały czas próbować połączyć się z serwerem. W czasie próby przywrócenia połączenia będzie widoczny ekran pauzy. Po przywróceniu połączenia gracz będzie mógł od razu wrócić do gry. Jak to w życiu bywa, gracze jednak nie mogli być tak spokojni, bo szybko okazało się, że ten szalony pomysł nie zdał egzaminu. Nie wiem kto, ale znalazł się ktoś, kto od razu, kiedy pecetowa wersja gry ukazała się na rynku, postanowił sabotować serwery Ubisoftu. Ubisoft wtedy lekceważył ten temat, twierdził, że zaledwie kilka procent osób jest dotkniętych problemem, ale nie zmienia to faktu, że w sieci cały czas mówiono głośno o tym, że jest to pomysł durny, że konieczność posiadania łącza internetowego tylko po to, żeby móc grać, a kiedy to połączenie zostanie przerwane, to gra się automatycznie zamyka, jest bez sensu. I faktycznie było bez sensu, bo Ubisoft wycofał się z tego pomysłu na początku dwa tysiące jedenastego roku. Konkretnie drugiego stycznia poinformowano, że od tej pory to połączenie nie będzie już konieczne, wystarczy raz zweryfikować legalność kopii, no i wszystko będzie działać bez połączenia z internetem. Dokładnie tak jak dziś w niektórych sklepach cyfrowych, na przykład na Steamie, chociaż tam akurat możemy odpalić tryb offline. Z informacji, które znalazłem w sieci, oprócz Assassin's Creed dwa, ten durny system był zaimplementowany jeszcze w siódmych Settlersach, w Prince of Persia Zapomniane Piaski, Splinter Cell Conviction i Silent Hunterze pięć. Więc wszystkie te gry Ubisoft ostatecznie uratował na początku dwa tysiące jedenastego roku, wyłączając to idiotyczne zabezpieczenie. Tak więc widzicie, mamy rok dwa tysiące dziesiąty, jedną z najlepszych odsłon w historii tego cyklu i dwa poważne problemy. Ściemy dotyczące D L C-ków. Beznadziejny pomysł na pecetową edycję tej gry. Na szczęście przetrwał ledwo pół roku z hakiem.
I tak to się wszystko wtedy właśnie kręciło. Tylko że wtedy nikt nie robił aż tak wielkiego rabanu, jaki zostałby zrobiony dziś, gdybyśmy o takich pomysłach usłyszeli. Śmiem twierdzić, że to przebiłoby nawet to, co się działo wokół Shadows, bo to wszystko wokół Assassin's Creed Shadows kręciło się wokół kwestii kulturowych, a tutaj mieliśmy ewidentne, mało konsumenckie zagrania Ubisoftu w tamtym czasie. No ale była rzeczywistość inna. Sprawdziłem sobie nawet newsy na Golu, który publikował w tamtym czasie te wszystkie informacje o tych problemach z Assassin's Creed dwa. Bardzo mało ludzi to komentowało. Dzisiaj tworzono by na ten temat filmy, byłby wielki raban, wszyscy by próbowali jeszcze mocniej uderzyć w tę firmę, tylko dlatego, że wprowadza tak idiotyczne rozwiązania. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy. Wiem, że nie dotyczy tytułu najnowszego, nie jest to Assassin's Creed Shadows, ale Assassin's Creed dwa, ale w sumie wpadłem na ten pomysł już jakiś czas temu i stwierdziłem, że warto te historyjki przypomnieć. Nie dlatego, żeby uderzać w tę firmę, ale żeby pokazać, że wcale kiedyś nie było lepiej. Kiedyś nie tylko ta, ale też inne firmy próbowały wprowadzić bardzo durne rozwiązania albo po prostu proste kwestie tłumaczyły tak, że to się nie trzyma kupy. Padło na Ubisoft, padło na jedną z moich ulubionych gier, no ale to tylko przypadek. Akurat niedawno w nią grałem, więc też sobie o tym wszystkim przypomniałem. Mam więc nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Dziękuję za jego obejrzenie i pozdrawiam wszystkich tych, którzy dotarli do końca, no i oczywiście tych, którzy wspierają mnie w jakiejkolwiek formie, na przykład w serwisie Patronite, do czego zresztą też zachęcam. Tyle na dziś, trzymajcie się, do zobaczenia.